Witam Państwa najserdeczniej. Dzisiejsze nasze spotkanie zacznę od pewnego wspomnienia. Wspomnienia zdarzeń, które bardzo rzadko obecne są w dzisiejszych opowieściach. Może nie bez powodu, a dlaczego to chyba zaraz to wyjdzie. Chodzi o pokój brzeski. Swego czasu miałem okazję o nim mówić, natomiast ten wątek, który chciałbym dzisiaj przedstawić, ma jak najbardziej współczesny, współczesną treść, to znaczy można doń, doń odwoływać się, starając się zrozumieć czas nam współczesny, bo przecież w ogóle, jak wiemy, przeszłość nie istnieje. Ona istnieje tylko wtedy, kiedy my ją w czasie współczesnym przypo-, przywołujemy i chcemy, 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 aby była razem z nami, bo przecież tego świata, który już dawno minął, który nawet bardzo też i niedawno minął, nigdy nie ma, nigdy już, nigdy już nie będzie i nigdy on nie wróci. Wracają jego, wracają jego obrazy i to te nieliczne, które przywołujemy. I czasami przywołujemy te, które do czegoś nam są potrzebne. Ten utylitaryzm w posługiwaniu się przeszłością jest naczelną regułą. Chcemy pamiętać to, co dobre, chociażby tak najprościej, ale także eliminujemy z przeszłości to, co nie potwierdza naszych wyobrażeń współczesnych, bo, bo nie chcemy, aby ktoś nam przypomniał, że popełniamy już raz popełnione błędy. Chodzi o ten pokój, który tam na początku, w istocie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku zawierali z tymi bolszewickimi uzurpatorami niemieccy sztabowcy, którzy zorganizowali w Brześciu nad, tak, tak, nad Bugiem, tym Brześciu, który wtedy był okupowany przez, przez wojska państw centralnych, zorganizowano, no bo przecież po to wsparto tak zwaną bolszewicką rewolucję, żeby, żeby doprowadzić do demontażu frontu wschodniego, do rozbicia armii rosyjskiej, a, a stąd te siły Zaangażowane na froncie wschodnim miały przejść na zachód i tam pogonić nie tylko Francuzów i Anglików, ale i Amerykanów. No i potem, że cały sens tej rewolucji bolszewickiej to było po prostu zniszczenie Rosji i pokonanie Zachodu. Tak, tak, żeby nie było wątpliwości tego Zachodu, który tak my teraz z dużej litery mówimy i się do niego, do niego zaliczamy. Czyli w dziele pokonania Zachodu głównym rozgrywającym były te właśnie kajzerowskie Niemcy zjednoczone. Jak wiadomo, teraz znowuż mamy te Niemcy zjednoczone, może które nawiązują, nie chcąc, wstydząc się trochę jeszcze okresu hitlerowskiego, nawiązują do czasów właśnie bismarckowskich, tych, czyli okresu, no, który, czyli trochę wcześniejszego niż ten, o którym mówimy z historii, czyli młodych lat, młodszych lat Wilhelma drugiego. No i tam nagle kto się pojawia przy tym? Pojawiają się ci uzurpatorzy bolszewiccy, tam się potem pojawia w tej drugiej rundzie Lejba Bronstein, ale kto się pojawia, o, o kim chcę powiedzieć? Ukraina. Wtedy się pojawia, nagle się pojawia znikąd samostojna Ukraina, czyli no oczywiście wymyślona przez Niemców i ta jej pozycja tak staje się stroną negocjującą z Rosją. Znaczy nie z Rosją, bo z Rosji już Rosja, Rosja nie uczestniczyła, uczestniczyli ci tam sami, sami uzurpatorzy. Rosję reprezentowali, chociaż nie reprezentowali, udawali, że reprezentują uzurpatorzy. No i jakiś taki wymyślony twór pod tytułem Ukraina, Ludowa Republika, Ukraińska Republika Ludowa. No to oczywiście twór wymyślony tylko dla potrzeb, potrzeb tych negocjacji, a ci uzurpatorzy, którzy nikogo nie reprezentowali poza, poza no, swoimi mocodawcami, którzy byli, którym byli niemieccy sztabowcy, kajzerowscy, oni się zobowiązali wycisnąć i zagłodzić swój naród z, z milionem ton pszenicy, który chcieli wy-, zabrać i dać Niemcom, i, a Niemcy za to uznawały ich jako reprezentanta tego państwa, którego oczywiście nie było, a które oni jakoby reprezentowali. I tam wtedy powstała ta koncepcja Wielkiej Ukrainy. Tak łącznie z Podlasiem, tak, tak tym naszym Podlasiem, które, czyli kon-, koncepcja jeszcze okrojenia byłej kongresówki. Przypomnę, gdzie była miejsce tych przedstawicieli owej, owego Królestwa Polskiego, tego powstałego w wyniku aktu dwóch cesarzy pod rządami Rady Regencyjnej, tam gdzie referentem spraw wojskowych był Józef Piłsudski, tak to była jego kariera, wtedy chyba ta górne granice kariery, które osiągał, tak był referentem spraw wojskowych, referentem, czyli ci, którzy przedstawią W tych, tym, tych marionetkowych, kolaboracyjnych rządach tego okupowanego państw, pseudopaństewka, sprawy wojskowe, oczywiście wojska stojącego po stronie państw centralnych, czyli no tak jak legiony były przecież częścią państw centralnych, czyli a dokładnie tam jakąś landwerą y, ochotniczą wojsk, wojsk austro-węgierskich. I, ten, i ci ludzie nie, oni nie mieli prawa, byli zbyt nieważni dla Niemców i Niemcy nie znaleźli tam przy stole tym, tych rokowań, czy tam była i Austro-Węgry, i była nawet Turcja, i Bułgaria, no ale i była też ta, ta, ta samostojna Ukraina, ta Ukraińska Republika Ludowa, no i był też, i też był, ale tam oczywiście dla tych, dla Polaków, tych proniemieckich Polaków miejsca nie było, bo tak jest nasze, taka jest ich jakby więcej proporcje, które dla nas Niemcy mają, kiedy mają do wyboru, kiedy w ich spektrum ich, ich władztwa pojawia się Ukraina, to wtedy ona jest ważna i ona była, nawet tak marionetkowe państewko pseudo jak tamto, natomiast to znacznie bardziej, no już, znaczy znacznie bardziej, no większej jakiejś tradycji, no już nawet powiedzieć bardziej prawdziwe, jakie te państwo, które tam rządzone przez tą Radę Regencyjną, to oczywiście tam, tam żadnego miejsca przy tym stole nie było. Zresztą no właśnie między innymi dlatego, że chciano to jeszcze o, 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 okroić jeszcze tą kongresówkę pod rządami niemieckimi, nie tylko na korzyść tejże Ukrainy, ale także na korzyść Niemiec, tam miano ziemię płocką, wy, wy, przesiedlić Polaków z ziemi płockiej, przyłączyć tam do, to do tych Prus Wschodnich, czyli tego wasala traktowano tak, jak to Niemcy traktują takich wasali, w taki sposób z pogardą i w taki, i, i, i tak, no, żeby nie użyć słów, które, które by to tak zbyt obrazowo oddawało no, charakter relacji, które wtedy, które wtedy istniały między no, pro, wielkim protektorem i okupantem, a tymi, tymi kolaborantami polskimi, którzy, którzy chcieli się tam, którzy nawet notabene nazywali to niepodległością. Tak, tak, naprawdę tak było. Dlaczego przypominam ten drugi ten obrazek? A jeszcze może jeden, może bardzo fajny.
Tamci chcieli, ci, ci kolaboranci tam jakoś się tam przypodobać, tam się wepnąć, nie wiedzieli, że im miejsca tam przy tym stole rokowań to dla nich nie ma w Brześciu, natomiast chcieli się tam jakoś tam wepchnąć z tylnymi drzwiami. No i jechał ten Richard von Kuhlmann, to był taki przedgłówny negocjator, taki ktoś w randze sekretarza, to sekretarza stanu, bo to byli, to była osoba podległa kanclerzowi, znaczy nie kanclerzowi, tylko cesarzowi, chociaż częściowo i kan- urzędu kanclerskiego. To jest te słynne prawo Kuhlmana. Co to jest prawo Kuhlmana? Prawo Kuhlmana to jest definicja niepodległości Polski. Co to jest, on sam wtedy powiedział, co to jest niepodległość Polski. To jest, to jest uniezależnienie Polski. Polska już w jego zdaniem wtedy uzyskała niepodległość, ponieważ uzyskała, jest państwem wrogim wobec Rosji. W związku z tym, jak Polska jest wrogiem wobec Rosji, wtedy całkowicie zależnym od Niemiec, no to zgodnie z prawem Kuhlmana jest państwem niepodległym. Tak, jak wiadomo, definicja jak najbardziej aktualna i, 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 i ciągle czytelna do dzisiaj, bo jedynym dzisiaj patriotyzmem jest patriotyzm wrogości wobec Rosji, a uległość wobec każdego innego jest pod warunkiem wrogości wobec Rosji, jest dowodem wielkiego patriotyzmu i oddania sprawie i niepodległości, i bycia niepodległościowcem w naszym kraju. Po co to wspominam? No po to, żeby pokazać, że tak naprawdę to wbrew temu, co tam się nam opowiada, że e, nawet czasami powołując się na ludzi bardzo zacnych, takich, którym, których nazwiska są godne zapamiętania, że, że tam są takie dwa warianty Rosji. Rosja y, i relacji rosyjsko-niemieckich, że albo jest tam ros- relacje rosyjsko, dobre relacje rosyjsko-niemieckie, no i wtedy to jest bardzo niedobrze dla nas Polski, zresztą czasami zresztą to prawda, też tak bywało, że jak się Niemcy dogadają z Rosją nad naszymi głowami, to, to jest wróży nasze nieszczęścia. No i, i zresztą z reguły wróży, przynosiło owe nieszczęścia. A drugim przeciwstawnym wariantem, który jakoby nie wróży nam nieszczęść, nieszczęść jest to, że to roz, rozsypie się ten, ten, ta, zgodnie z tak zwaną ideą prometejską, ten, ten wschód, wschodnia Europa, czyli zachodnia część byłego Cesarstwa Rosyjskiego lub też Związku Radzieckiego, powstają tak zwane państwa postrosyjskie lub postradzieckie i one łącznie zwłaszcza z niepodległą Ukrainą, i one, te wszystkie państwa się zjednoczą jako państwa antyrosyjskie, wtedy będzie wszystko dobrze i wtedy to wszystko zaakceptują Niemcy i będą jeszcze to wspierać, a my urośniemy do rangi regionalnego mocarstwa. Takie dyrdymały nam opowiadano w okresie międzywojennym, a teraz i, ta, i dość niedawno również teraz. I oczywiście ten wariant jest ponoć dla nas jedyny szczęśliwy i nie ma on w ogóle żadnej alternatywy. My musimy tam jednoczyć te wszystkie państwa post, te jako, i wzmacniać w nich te wszystkie siły antyrosyjskie i wtedy te państwa pod naszym przywództwem będą pierwszym frontem przeciwko Rosji, która oczywiście czyha tam na, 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 na Starą Europę, a my będziemy tym antemurale Christianitatis i tego rodzaju. Zresztą nie będę powtarzać, wszyscy to znamy. Tylko jest, i to jest ponoć dobra wersja. Ale jest jeszcze trzecia. Trzecia, że to jest wszystko protektorat niemiecki. To jest właśnie Mitteleuropa, którą właśnie realizowano właśnie między innymi w, te, w pokoju brzeskim. Pokój brzeski zrealizował na krótko, szczęśliwie, ale, ale w takiej pełnej postaci koncepcję trzecią, polegającą na tym, że powstają te, te post, postrosyjskie lub postradzieckie państ, państewka lub państwa wschodniej Europy. Głównym państwem jest oczywiście Ukraina, wcale nie Polska. Te wszystkie państwa są pod protektoratem niemieckim i tu nie ma żadnego miejsca dla, nie tylko nawet dla naszego przywództwa, tylko nie ma nawet miejsca dla państwa polskiego innego niż okrojona kongresówka. Tak jak to właśnie zrealizowano w pokoju brzeskim. I my, przypominam to, <laughs> szczęśliwie to się, to się tam trochę rozsypało, no bo tam rewolucja, prawdziwa rewolucja w Berlinie wygnała tych, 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 tych stetryczałych satrapów pod tytułem z tych tak zwanych elit junkierskich, ówczesnych niemiecko-kajzerowskich. Tamta rewolucja w Berlinie była jak najbardziej prawdziwa. To, to naprawdę była rewolucja, nie żadna bolszewicka, za, roz, gdzie rozdawano pieniądze po to, żeby przyłączono się do, do buntu. Ci ludzie naprawdę wystąpili przeciwko tej głupiej, podłej, w zasadzie nikczemnej władzy elit tak zwanych, które tam rządziły kilka, kilkaset lat. I, i ci ludzie na, ci, ci naprawdę wierzyli w te sztandary czerwone, których, na których była ta ich, ichnia robotnicza krew. I też tworzyli te y, Soldatenrat, rady żołnierskie i, no, i, i umieli strzelać do swoich oficerów, którzy tam przy pomocy nie tylko kija i czegoś tam jeszcze i szpicruty ćwiczyli tych żołnierzy, żeby umierali za cesarza. A w przypadku Austro-Węgier i jego rodziny, jak mawiał nieodżało, no niegodny zapamiętania klasyk, czyli dzielny wojak, czyli żołnierz Szwejk.
I ta rewolucja zmiotła, to bardzo niedługo, to jest listopad, to jest styczeń i luty tysiąc dziewięćset osiemnasty i teraz jest, a wtedy, a w listopadzie już tego świata nie było. Nie było. Ale już i tak samo z tym światem skończyła się ta samostyjna Ukraina, ta wielka Ukraina. Oczywiście ona w dalszym ciągu tam wojowała z Polakami, no bo przecież ona była tworem antypolskim, tak, te wszystkie niemieckie wersje Wielkiej Ukrainy są antypolskie. I tego zapomniano. Ci, którzy zajmowali się tam komentowaniem obecnych wydarzeń, chyba byli na wagarach w czasie w podstawówce i albo po prostu nie uczyli się o pokoju brzeskim i nie wiedzieli o tym, że ten trzeci wariant jest dużo ważniejszy od pierwszego, bo jak nie ma pierwszego, to ten drugi jest mało prawdopodobny z tą mocarstwową wersją między, czy tam Trójmorza, które będzie równorzędnym, będzie antyrosyjskie i wspierane przez Niemców, które się boją, bo mają pełne spodnie rosyjskiego zagrożenia. Oni się wcale tego zagrożenia nie boją. Dla nich to jest jeden z dwóch wariantów. Albo Pols-, albo my z Rosją, albo my z tym, z tą Mitteleuropą, nie przeciwko Rosji, tylko sprowadzaniu, ta, ta, traktat brzeski, cała koncepcja była oczywiście antyrosyjska, czyli taka wersja Rosji, jak zgodnie z tą brytyjską zasadą, jak nie możesz się dogadać z, prez-, z prezydentem danego kraju, no to trzeba w tym kraju zmienić prezydenta na probrytyjskiego. I tak samo oni zmienili, przecież bolszewicy nie reprezentowali Rosji, ale zgodzili się w traktacie brzeskim na te wszystkie ustępstwa. Potem zresztą oczywiście wypowiedzieli ten traktat, bo oni byli tak samo szujowaci jak ci Niemcy, czyli byli kompetentni, tak, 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 tak. Potrafili zmieniać sojusze, potrafili zmieniać zdanie, potrafili dostosowywać się do czasów i dlatego to oni wygrali, a nie wygrali ci Prus. Nie, nie Richard von Kuhlmann wygrał tamtą batalię ostatecznie, bo kto dzisiaj pamięta owego Kuhlmanna, czy też Czernina, to był, to był, pre, to był minister spraw zagranicznych reprezentujący Austro-Węgry, zresztą z pochodzenia Słowianin. Natomiast do dzisiaj y, bolszewików pamiętamy, a jeszcze w wielu krajach uważa się ich nawet w takich, których sobie mało można, no, nie, wyobraźnia nawet nie sięga nasza, łącznie z Ameryką Południową, gdzie bolszewicy i Lejba Bronstein, zwłaszcza w Meksyku, gdzie zresztą został, gdzie zginął od młotka którym tam go po łbie w głowę uderzył niejaki Mercader. Tak, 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 tam było wszystko w Meksyku. Tam też on jest, on jest zapamiętany tam. No. I w związku z tym to bolszewicy ostatecznie tak, bo Rosja to przegrała, ale bolszewicy zaczęli, wygrali przez przypadek, potem zaczęli się przebierać, chcieli przebierać za Rosję, a także byli już rusyfikowani od wewnątrz, ale to już zupełnie inna opowieść. Wracam do wątku współczesnego. Jeżeli wsparliśmy, to jest ta nasza, tak, niedouczenie nasze jest przerażające. Jak wsparliśmy wersję Wielkiej Ukrainy, tej, która jest antyrosyjska, no to jest rzeczą oczywistą, że ona wróci do swojego protektora, jakim są Niemcy, bo to Niemcy wymyślili tą Wielką Ukrainę. Czyli zresztą współczesne państwo ukraińskie wprost nawiązuje do Ukraińskiej Republiki Ludowej, tak bezpośrednio, czyli ona czuje się kontynuatorem nie tylko banderyzmu, nie tylko, nie tylko wszystkich tradycji U P A i U O N-u, tych organizacji z okresu międzywojennego, a potem z okresu drugiej wojny światowej, ale także Ukraińskiej Republiki Ludowej. Wsparliśmy, tak, tak, wsparliśmy, licząc, no to, to już ręce opadają, licząc na to, że ten, ten twór z wdzięczności za nasze wsparcie wyrzeknie się swoich, swoich, swojej, swojej istoty, a tą istotą jest właśnie powrót do tego właściwego protektora. Tak? I wszyscy teraz, teraz już nic, już nikt niego nie ukrywa, że tam biadoli, tam skarży się, że taka niewdzięczne te władze w Kijowie, zamiast być podporządkować się, być uległe Polsce w zamian za to, co myśmy dla tego państwa zrobili, no to odepchnął nas, wziął co trzeba, więcej już nie mieliśmy do zaoferowania, w związku z tym zwrócił się do protektora, jakim są Niemcy, i tam szuka swojego oparcia, bo taka jest istota tego wariantu. Oczywiście można sobie wyobrazić, że będzie inna, tak samo jak niekoniecznie jesteśmy na ten wariant skazani, ale to, co, co jest najistotniejsze w tym rozumowaniu, to po prostu takie nasze, nasze fałszywe, fałszywe warianty, takie, nie wiem, jakieś takie ułomne, żeby użyć słów najbardziej takich powściągliwych. No bo przecież to nie wymaga przesadnej wiedzy ani tam dogłębnych studiów historycznych, żeby domyślać się, że ta wielka Ukraina jest państwem, które dwudziestowiecznym, <laughs> prawda, tak naprawdę, ktoś mówi, nawiązuje do tradycji Chmielnickiego. Tam, to, to, to między narodami, które powstawały rzeczywiście obiektywnie pod koniec dziewiętnastego wieku, a, a ludem czernią, jak to nazywał ich Sienkiewicz, rusińską oraz kozakami, no, którzy zasiedlali tamte tereny. No te różnice są tak głębokie i tak odległe, że, że trudno mówić o jakimś związku. Oczywiście to są te takie desygnaty, do których się tam lubimy nawiązywać, tam gdzieś tam to było, no, no, te przystanie poprzedniej drogi, na której wcale, którą wcale nie kroczyliśmy, ale my uznajemy, że ci ludzie, to właśnie oni kroczyli tą samą drogą, co my, jak my kontynuujemy. To takie bajeczki, które sobie opowiadamy. No i po co to przypominam wszystko, po co ten cała opowieść? No to, że, że, no, że już, że już wiadomo, że jeżeli ten twór w postaci tego państwa, tej wielkiej Ukrainy będzie miał, zachowa się, czy tam w całości lub w części, bo to już te pomruki już nawet już, już nikt nie przypomina o konieczności zakończenia wojny na upokarzających warunkach dla Rosji, bo już te warunki są nieaktualne i całkowitym wyzwoleniu każdej piędzi ziemi tej wielkiej Ukrainy, już o tym się nie mówi. Już, już nie jest to obowiązującą lekcją powtarzającą, przez którą musimy my wszyscy powtarzać, a jeżeli tego nie mówimy, to się wpisujemy w jakieś tam propagandy. To już jest inna epoka, o czym nieraz mówiliśmy, tam to już się skończyło. Tylko pamiętajmy, co dalej będzie, jeżeli ten twór się zachowa nawet w takiej okrojonej wersji, jak to już tam mruczy Zachód na ten temat, to, no to, to będzie w dalszym ciągu protektorat niemiecki, gdzie dużo ważniejszy i, i dużo, łącznie z państwami bałtyckimi, gdzie miejsce dla Polski jako lidera to jest w ogóle bajeczki, głupoty nie opowiadajmy sobie. Raczej wrócimy do roli do tego państwa, którego no, pierwowzorem jest ta rządzona przez te tak zwane Królestwo Polskie, wynikające z aktów dwóch cesarzy, które, gdzie rządziła ta Rada Regencyjna, oczywiście utworzona przez państwa niemieckojęzyczne, zwłaszcza przez Niemcy. I więc to jest ten wariant, on może się tylko wtedy zmienić, kiedy będzie inna wersja Ukrainy, tak, tak, inna wersja, nie, nie ta, nie ta wersja tak zwanych zachidników, czyli ta wersja Ukrai-, Ukrai-, Ukrainy tej, która, no, która, no, która jest, była częścią w sensie terytorialnym państwa polskiego w, w okresie międzywojennym. Nie, nie, to przecież jest jeszcze druga wersja. Ja przypomnę, kto mnie, to So, bo, bolszewicka? Tak, tak, bolszewicka. Kto ją przywołał do, na, do stołu rokowań? Tak, my przywołaliśmy. Tak, tak, my przywołaliśmy, my, nasza delegacja polska, w okresie już pokoju tym razem ryskiego, do, do stroną tego traktatu nie była tylko ta pseudo-bolszewicka Rosja, pod, tylko również bolszewicka Ukraina, ta, która też została przywołana jako już nie ta wielka, już nie w tej wersji, już ta wersji okrojonej. Dlatego między innymi te tereny Podol, częściowo Podola, część, a większość Lwowszczyzny, czyli tak zwana Galicja Wschodnia, Wołyń, pojawiły się w granicach drugiej Rzeczpospolitej. Czyli jest inna wersja Ukrainy, tak, i niekoniecznie w wersji wymyślonej przez bolszewików czy Związek Sowiecki, ale w wersji zaakceptowanej tak przez Polskę w traktacie Brzesk, traktacie ryskim. I to nie tak, bo to było, jak przypomnę, no to było w dwa tysiące, tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, czyli minęło niecałe, znaczy nieco ponad trzy lata pod, po, od, od pokoju brzeskiego, o którym zacząłem. Warto to przypominać czasami. Ja wiem, że to jest niezręczne i nie wolno mówić, bo to, bo to jeszcze ciągle cenzorzy tam jeszcze usiłują nas przywoływać do porządku, ale czasami warto, czasami warto dostrzegać to, co, co miało miejsce. Niekoniecznie to się musi powtarzać, ale tu jest wysoce prawdopodobne, że powtórka czasu, zwłaszcza że to jest ta sama koncepcja, ta koncepcja może się powtórzyć. Zresztą dlaczego miałaby się nie powtórzyć, skoro była w autentycznym, jak najbardziej, i takim nietrwałym, co prawda, ale jednak autentycznym interesie ówczesnych Niemiec. No to ten milion ton zboża, ten milion ton zboża. Teraz też może to nie będą miliony, tylko dużo, nie milion, tylko wiele milionów ton zboża. Tylko że te miliony ton zboża mogą doprowadzić wy, wyeksportowane bez do przyłączonej do Unii Europejskiej Wielkiej Ukrainy, mogą zniszczyć do cna rolnictwo Unii Europejskiej, więc być może powtórka w takim zakresie już jest być może, co sądzę, niemożliwe. Dziękuję Państwu za uwagę, pozdrawiam najserdeczniej, do widzenia.